来了，哎呀，大宝贝，好。
To nie jest zwykła rodzina. Kiedy Zhang Ichi się urodził, stał się symbolem chińskiej polityki jednego dziecka. Ten pekiński niemowlak oficjalnie został uznany za 1 300 000 000 obywatela Chin. To była wiadomość rangi państwowej. Władze zadekretowały, że tym niezwykłym obywatelem będzie pierwsze dziecko urodzone po północy w pekińskim szpitalu położniczym. Pekin, 6 stycznia 2005 roku. 1 300 000 000 obywatel Chin urodził się 2 minuty po północy. Pogratulujmy.
其实说正经的，我们是名人他爹和他妈。
Prawdę mówiąc, jesteśmy rodzicami osobistości.
我觉得一个小宝宝已经足够了。
Sądzę, że jedno dziecko wystarczy.
对我来说，我可不想再要第二个。
Nie chcę mieć drugiego.
<laughs>
Chiny nigdy nie ominą okazji do robienia propagandy. Narodziny małego Zhang Aichi zostają uznane za dobro narodowe. Gdyby nie wprowadzono w życie polityki jednego dziecka, liczba ludności Chin osiągnęłaby 1 300 000 000 już 4 lata temu. To jest para, której nigdy nie pokaże telewizja państwowa w Chinach. Ma Baochang i jego żona Liu Shuling mieszkają na rolniczej północy Chin. Dobrze wiedzą, co znaczy złamać chińskie przepisy ludnościowe.
这都是生了一个生一孩子 完那去，你不 那要那孩子，你都要你要不给钱，你都弄你，
Kiedy ludzie mieli jedno dziecko i chcieli mieć drugie, to gdy nie mieli pieniędzy, rozwalano im dom.
都要拆房，房不拆那 不拆你房，你把 你那个木料啊，跟马车呀、牛啊都啊，你把那 都给你弄走，弄人给你的给人弄国家你弄走，弄走。
Jeśli nie rozwalili domu, to zabierali drewno i furmankę. Jeśli nie dałeś im pieniędzy, sami to sprzedawali.
你要不拿钱，你要不给人钱，你都给你都处理了。这儿呢。
Pan Ma i pani Liu mają jednak dwoje dzieci, synów w wieku 27 i 12 lat.
他老姑也找那个支付搁哪儿了？
Celowo zlekceważyli politykę ludnościową. Chcieli mieć drugie dziecko, aby pomagało w gospodarstwie i opiekowało się nimi na starość.
嗯，那好吧，养儿防老，也是
Syn będzie pomagał nam na
你看
啊。
starość, to prawda.
这儿子防老，还得那啥，那还真正是闺女不容不是。
Z posiadania córki nie ma pożytku.
老百姓家还 有那，
Zwykli ludzie muszą mieć synów. Ma Shumin jest obecnie zdrowym, szczęśliwym dwunastolatkiem, ale kiedy był jeszcze w łonie matki, miejscowi urzędnicy nakłaniali jego matkę do poddania się aborcji.
那好用闹。
W przeciwieństwie do innych ówczesnych Chinek, pani Liu uniknęła przymusowej aborcji, ale rodzina została ukarana. Zostali ukarani grzywną, tak zwaną rekompensatą społeczną, równą niemal czterokrotności ich rocznych dochodów.
完了，你那以后你就够呛，就是养了 就没有细粮的时候，开 始专门从那爸爸吃点粥，
Po nałożeniu kary było ciężko, nie mieliśmy ziarnistego ryżu do jedzenia. Musieliśmy jeść ryżową papkę, jedliśmy ją 3 razy dziennie.
一天 吃三顿
Na szczęście nie zagłodziliśmy się na śmierć.
吃肉就像 那个在这维持生活不饿。
Kiedy w roku 1949 do władzy doszedł Mao Zedong, Chiny miały 500 milionów mieszkańców. 30 lat później ich liczba niemal się podwoiła. Lękając się, że wzrost populacji spowoduje chaos i kryzys, Chiny obmyśliły radykalny plan. Od 25 lat ograniczanie przyrostu liczby ludności jest ważnym zadaniem chińskiego rządu.
I think it's seen as a precondition for all the others.
Myślę, że jest to postrzegane jako warunek wstępny wszystkich innych działań.
It's seen that unless there's a containment of population growth, there will be no economic growth.
Że jeśli nie powstrzyma się przyrostu populacji, nie będzie wzrostu gospodarczego, nie będzie stabilizacji społecznej, zgody społecznej.
Unless there's economic growth, there will be no social stability, no social harmony.
Tak twierdzi Siri Tellier, dyrektor ONZ-owskiego Funduszu Ludnościowego. Pekin, stolica Chin, którą oficjalnie zamieszkuje 15 milionów ludzi, jest coraz nowocześniejszy i bogatszy. Na rozległym, zasiedlonym przez klasę średnią pekińskim przedmieściu mieszka rodzina Zhang. Takie kosztujące 100 tysięcy dolarów mieszkanie jest poza zasięgiem możliwości większości Chińczyków. Ale Zhangowie martwią się, że czegoś im brak. Ich córeczka, ośmioletnia Zhang Jingyu, chciałaby mieć brata lub siostrę. Przykro jest być jedynaczką.
因为有的时候，我 一天都 在家里 写作业，然后有 的时候写 完了作业，然后就没人玩儿。
Czasem jestem sama w domu przez cały dzień, a kiedy skończę odrabiać lekcje, nie mam z kim się bawić.
Zhangowie rozważają możliwość posiadania drugiego dziecka. Chińskie reformy gospodarcze osłabiły wpływ państwa na życie ludzi, a dla coraz większej liczby małżeństw grzywna nie jest środkiem odstraszającym. Zhang Yufan i jego żona Han Hong mają dobrze płatną pracę w informatyce. Dla nich pogodzenie posiadania rodziny z życiem zawodowym stanowi dylemat.
一般的，我觉得小孩的一般的这个费用呢，倒不是什 么啊，到幼儿 园 到小 学后，
Koszty związane z dzieckiem nie są na ogół dużym problemem, ale ona musi brać udział w różnego rodzaju działaniach. Od przedszkola po szkołę podstawową.
那么这样的话，有各种各样的要参加各种各样的这个培训。
Wszystkie tańczące tu dzieci to dziewczynki. Łączy je jeszcze i to, że wszystkie są jedynaczkami.
作为一个子 女的话呢，就是说，
Ona jest jedynaczką.
我们也担心，就是说他 的 成长，但是兄弟姐妹那种平等的这种，实际 上在他现在没 有感觉，那么这样的话，对他以后成长 走入社会，实际上他会不会有这种意识哈？
Martwimy się o jej rozwój i szczęśliwe dzieciństwo. Nie mając brata czy siostry, nie zazna uczucia sprawiedliwości. To będzie miało wpływ na jej przyszłą dojrzałość społeczną. Istnieje obawa, że polityka jednego dziecka stworzyła pokolenie rozpieszczonych dzieci. Małych cesarzy i małe cesarzowe. Nauczycielka Sun Kaiyun uważa, że cała troska, której wymaga jedno dziecko, bardziej może wykształcić słabowitość niż odporność.
很娇气，然后不是很能经 受住一些 挫折，很不自信，就是 有很多孩子是这样的，所以他就 更需要你 去鼓励他。
Jedynaki są bardzo delikatne i nie potrafią sobie radzić z trudnościami. Brak im pewności siebie. Wiele jest takich dzieci. Trzeba je zachęcać i chwalić. Chiny są tak wielkie, że ich polityka planowania rodziny oznacza co innego w różnych miejscach. Oto huta żelaza i stali w Xinyu w prowincji Jiangxi w środkowych Chinach. Ogólnokrajowa sieć planowania rodziny szczyci się ponad milionem filii, ale państwowe przedsiębiorstwo poza przetwarzaniem rudy w metal zajmuje się również inżynierią społeczną.
利用我们的宣 传阵地，比如 说刚才我们看到的孕 妇之家，还有人口学校，还有我们公司的报纸、宣传栏、广播电视这种的形式啊，就是在这个宣传媒体上面啊，就是宣传我们 国家的方针政策。
Do naszej walki wykorzystujemy różne środki propagandowe. Na przykład dom dla ciężarnych kobiet, szkołę polityki ludnościowej, naszą zakładową gazetę, propagandowe tablice, sieć radiowo-telewizyjną. Do propagowania naszych krajowych wytycznych. W przyzakładowym biurze planowania rodziny kobiety dostają darmowe środki antykoncepcyjne. Tu się kontroluje ich zdrowie.
Tutaj regularnie kontrolowane jest zdrowie ciężarnych pracownic i prowadzi się zajęcia w szkole rodzenia.
我们都建立了这个育 龄妇女信息网络呀，在 信息网络上，我们可以 就 是每个 员工的情况都 很清楚，一 目了然的，谁什么时候该怀孕 了，什么时候结婚了，这情况我们 都很清楚。
Utworzyliśmy sieć informacyjną dla kobiet w wieku rozrodczym. Dzięki tej sieci mamy dokładne informacje o każdej pracownicy, na przykład która będzie w ciąży lub która szykuje się do zamążpójścia. Dysponujemy pełną taką informacją. Wiemy również, kiedy dostają pozwolenie na urodzenie dziecka i kiedy dziecko ma się urodzić.
什么 时候办的准生证，什 么时候该 生 孩子，都很清楚的。
Mamy tu pełną jasność. Chiny stały się dla świata fabryką, tworząc wyobrażenia o wysoko uprzemysłowionym państwie. Ale ponad połowa Chińczyków mieszka na prowincji, gdzie większość ludności pracuje w rolnictwie. Tutaj chińska polityka jednego dziecka zawodzi. Do tej kwestii różni ludzie mają różne podejście. Na prowincji małżeństwa na ogół mają zgodę na dwoje dzieci. W odległości kilku godzin jazdy od huty stali w Xinyu miejscowi lekarze specjaliści od planowania rodziny udają się w objazd.
这个计划生育政策呢，也是
Polityka planowania rodziny wynika z sytuacji naszego kraju i odpowiada naszym krajowym warunkom.
根据我们国家的国情，符合我们的国家国情，我觉 得是非常好啊，
Myślę, że jest bardzo dobra. Nie uważam, że jest za łagodna czy za twarda.
都不存在什么其他的松软了、过严了。
Jedną pozytywną stroną chińskiego skupienia się na kontroli urodzin jest lepsza opieka zdrowotna nad kobietami i zmniejszenie ryzyka zagrożenia życia czy urazów związanych z ciążą. Od 15 lat dr Wong wyrusza w takie objazdy.
它就是服务群众嘛，为那个育龄群众服务啊，为提高 人口素质，
Służymy ludziom. Służymy kobietom w wieku rozrodczym, żeby poprawić stan zdrowia ludności i całego kraju.
提高整个民族的 素质，主 要是一种这样的性质的服务工作。
To jest rodzaj służby oraz praca. W roku 2002 Chiny zabroniły zmuszania kobiet siłą do poddawania się aborcji lub sterylizacji, ale niektóre prowincje żądają przeprowadzenia aborcji, jeśli ciąża narusza miejscowe przepisy.
以后这个还一年多久的，
W tej części prowincji Jiangxi sekretarzem partii komunistycznej jest Ying Hongquan. Tutaj stosuje się bliżej nieokreślone kroki zaradcze.
哎，不要紧，生活上不要紧，或者哪一条就按哪一条处理啊，啊，你 像有这个，
Będziemy karać w oparciu o odpowiednie przepisy prawa.
有多生的，或 者超 生的，或者早婚的，啊，或者就这个弃婴的，还有 什么不上房的，不接触这个，哎呀，很多这个东西就是 太多了，
Niektórzy ludzie mają więcej niż jedno dziecko. Niektórzy mają niezaplanowane dziecko. Niektórzy porzucają dzieci. Niektóre kobiety nie stosowały wkładki domacicznej. Jest tego mnóstwo. Trudno to wytłumaczyć. Mamy regulacje prawne.
就是 按照条例，违反哪一条，就对哪一条进行 处理就行了。
Jeśli ktoś narusza przepis, jakikolwiek przepis, ukażemy go.
Sankcje karne są kwestiami wysoce drażliwymi. Mimo pozycji, jaką ma sekretarz, tutejsza urzędniczka uznała, że należy przerwać tę rozmowę.
我们国家有计划生育法律，这人民计 划生育法律对世界公布 的，就按照这个法律办事，其 他 的都不说了，好不好？
Nasz kraj ma przepisy prawne odnośnie planowania rodziny. Nie ukrywamy ich przed światem. Będziemy stosować się do tego prawa. Nie rozmawiajmy na ten temat, zgoda? Chińska polityka jednego dziecka spowodowała niepokojący brak równowagi między płciami. Wiele par przeprowadza badania ultrasonograficzne, żeby zapewnić sobie, że dziecko będzie takie, jakiego pragną.
抬头的大 小是发育还
Główka dziecka jest prawidłowa. Dobrze się rozwija. A inne części ciała? Główka płodu jest normalna. Tanie ultrasonografy znajdują się nawet w najodleglejszych zakątkach kraju. Setki tysięcy, jeśli nie miliony żeńskich płodów zostaje usuniętych. Kilka lat temu właśnie w tej części prowincji Jiangxi na 142 urodzonych chłopców przypadało 100 dziewczynek. Od roku 1994 ujawnianie płci dziecka przed urodzeniem jest zabronione. Łatwo to obejść z pomocą czerwonych pakiecików, łapówek przekazywanych w czerwonych kopertach.
这个以前确 实是有过，而且 大家也正如 大家所知道的，众所周知 的是，大家都有 向医生提出性别鉴定，然 后给予红包。
Tak bywało dawniej. Jak każdemu wiadomo, niektóre pary dawały lekarzom czerwone pakieciki z prośbą o podanie płci dziecka. Sądzę, że w przeszłości ludzie byli przekonani, że takie zachowanie pod względem moralnym jest właściwe.
我想这种行 为是在以前，也许是大家 认为是一种比较道义的行为吧，你给 他帮忙，他给你。
Pomagasz ludziom, a ludzie dają ci czerwony pakiecik. Ja również zetknąłem się z tym problemem.
当然，我自己个人也面临着这种。
23-letnia Zhang Huihua chciałaby jednak wiedzieć, czy będzie miała chłopca czy dziewczynkę.
现在就可以知道吗？
Czy mogę to wiedzieć?
当然想知道啊，能够提前知道自己宝宝的性别，那也，我觉得 那也很不 错，我可以给他提前取名字之类的呀。
Oczywiście, chcę wiedzieć. Dobrze byłoby z góry znać płeć dziecka. Mogłabym przygotować dla niego imię. Rząd chiński jest niezmiernie uwrażliwiony na wrogie i pełne sprzeciwu nastawienie do jego polityki ludnościowej poza krajem.
Yes, it is the biggest, the most conspicuous, and probably the most
Tak, to jest największy, najbardziej zwracający uwagę, najbardziej
organized family planning program in the world.
zorganizowany program planowania rodziny na świecie, ale nie jedyny, który zakłada stosowanie środków przymusu.
But it is not the only one that has any kind of coercion.
Rolnicy Ma Boachang i jego żona Liu Shuling wiedzą, co znaczy okropność przymusu w Chinach. Kilka lat przed narodzinami ich drugiego syna, Ma Shumina, Liu Shuling miała urodzić dziewczynkę.
不给我说这有了这那么好，这有了，这 我可 不认。
Powiedziałam, że jestem w ciąży i nie chcę poddać się aborcji.
我那样，我说我人都出毛病来，我 人要闹出病来，我 说 你们管不管？
Gdybym poddała się operacji, gdybym krwawiła, zajęlibyście się mną? Dali mi zastrzyk, ale w niewłaściwe miejsce.
他打那针没打那是推药推下来，
I musiałam wziąć środek wywołujący poród.
那孩子还活着呢，那是给的，这是这差点没让咋出血，我没动 得了，那还让 人要了，
Dziecko ciągle żyło. Groził mi wielki krwotok, nie mogłam się ruszać.
让那医院送人了。
Dziecko, dziewczynka, zostało zabrane, szpital komuś ją oddał. Córeczka Liu Shuling przeżyła, ale rodzina już jej nie zobaczyła. W Chinach codziennie rodzi się ponad 20 tysięcy dzieci. Na każde 100 dziewczynek rodzi się 120 chłopców. Taka nierównowaga grozi tym, że dziesiątki milionów Chińczyków czeka przyszłość bez widoków na partnerkę. Nazywani są nagimi gałęziami. Ale takie myśli tym ludziom teraz nie w głowie. Przede wszystkim cieszą się z nowego życia. Znawcy problemu lękają się, że nagie gałęzie staną się źródłem zbrodni i przemocy. Tutaj, w szkole tradycji miecza Jian i kung fu w prowincji Jiangxi, uczy się blisko 1000 uczniów, ale są zaledwie 42 dziewczynki. Chińscy urzędnicy uprzedzają o rozpadzie chińskiej struktury społecznej i o przyszłej gniewnej armii 70 milionów samotnych mężczyzn. W różnych miejscach Chin rząd rozwija kampanię pod nazwą Troska o dziewczynki. Zhu Min jest dyrektorem szkoły, która przez subwencje i kształcenie usiłuje wykorzenić dyskryminację kulturową dziewczynek na terenach rolniczych i zacofanych.
都是天生的，下来都是平等，都是人，都是需要彼此的一个尊重。
Zostaliśmy urodzeni i jesteśmy sobie równi. Wszyscy jesteśmy ludźmi. Musimy się wzajemnie szanować.
所以说，我认为这个首先是应该原来 的这个有，即使有在老年人里面，即使有一 些这样的思想，我想应该觉得就是要去除这个思想的。
Uważam, że, mimo iż niektórzy starsi ludzie się z tym nie zgadzają, dyskryminacja dziewczynek powinna być zlikwidowana. Z pomocą rządu szkoła zapewnia bezpłatny internat i naukę 8 dziewczętom z ubogich rodzin, w których nie ma synów. Wśród nich jest 15-letnia Wu Yu. Ona zbyt dobrze zna kulturowe preferowanie chłopców. Jej matka nie żyje, ale Wu pamięta, że uważała, iż synowie są bardziej cenieni.
我爸爸
Mój ojciec nigdy tak nie myślał, ale matka tak właśnie sądziła.
他们觉得 男 孩子什么传 宗接代，
Uważa się, że chłopcy są następcami, którzy kontynuują rodzinną linię. Po prostu ludzie chcą mieć kontynuatora rodu.
就是想把自己家里那些一直传下去吧。
W Pekinie rodzina Zhangów przygotowuje niedzielny obiad.
妈妈给我拿个盘。
Dziś wieczorem goszczą u nich dziadkowie, a kiedy wyjdą, mała Zhang Jingyu pójdzie z nimi. Z rodzicami spędza jedynie weekendy.
我是没办法，因为他们俩 工作都 很忙，而且 呢离家又远，晚上回来都那时候回来吃饭都得8点多。
Nie mam wyjścia, bo oni oboje są bardzo zajęci pracą i przebywają poza domem.
他这边那个羊，我觉得松的不对。
Dziadkowie marzą o wnuku. Rodzinę stać na wychowanie następnego dziecka i na zapłacenie grzywny. Ale sprawa jest nie tyle natury finansowej, co filozoficznej. Wobec kogo powinni być bardziej lojalni? Wobec rodziny czy wobec kraju?
你让我喝一口我的饮料。
人口是确确实实太多，这 个社会压力太大，对孩子 实际上也没有好处。
Liczba ludności Chin istotnie jest zbyt duża. Presja społeczna jest zbyt mocna. To nie sprzyja posiadaniu dzieci.
你看我们 的孩子呢，应该说是比较幸福，但是呢，确确实有好的孩 子啊，非常非常，觉得我们看着都不舒服。
Nasze dzieci powinny być bardzo szczęśliwe, ale wiele dzieci nie jest. Z tego powodu czujemy niezadowolenie. Podczas gdy krytycy potępiają chiński program planowania rodziny jako naruszenie praw człowieka i atak na świętość rodziny, władze Chin ogłaszają go wielkim sukcesem. Twierdzą, że bez polityki jednego dziecka kraj byłby w trudnym położeniu. Chiny szacują, że obecnie byłoby o 300 milionów mieszkańców więcej, większość skazana na życie w biedzie i cierpieniu.
Everybody thinks of China as having had enormous economic growth, and they have.
Wszyscy uważają, że w Chinach nastąpił ogromny rozwój gospodarczy.
But you still have 600 million people in China living on under $2 a day.
Ale 600 milionów mieszkańców kraju nadal żyje za kwotę mniejszą niż 2 dolary dziennie. Liczba ludności Chin nadal rośnie i obecne tendencje nie osłabną przez kolejne 25 lat. Pragmatyczna, jeśli nawet niepopularna chińska polityka jednego dziecka wydaje się pisana na długo. Opracowanie Agencja Produkcji Audycji Telewizyjnych Telewizji Polskiej S.A. Tekst polski Elżbieta Zaleska. Czytał Paweł Straszewski.
Kiedy w roku 1949 do władzy doszedł Mao Zedong, Chiny miały 500 milionów mieszkańców. 30 lat później ich liczba niemal się podwoiła. Lękając się, że wzrost populacji spowoduje chaos i kryzys, Chiny obmyśliły radykalny plan. Od 25 lat ograniczanie przyrostu liczby ludności jest ważnym zadaniem chińskiego rządu.
I think it's seen as a precondition for all the others.
Myślę, że jest to postrzegane jako warunek wstępny wszystkich innych działań.
It's seen that unless there's a containment of population growth, there will be no economic growth.
Że jeśli nie powstrzyma się przyrostu populacji, nie będzie wzrostu gospodarczego, nie będzie stabilizacji społecznej, zgody społecznej.
Unless there's economic growth, there will be no social stability, no social harmony.
Tak twierdzi Siri Tellier, dyrektor ONZ-owskiego Funduszu Ludnościowego. Pekin, stolica Chin, którą oficjalnie zamieszkuje 15 milionów ludzi, jest coraz nowocześniejszy i bogatszy.
那上，那来这闺女不容不是。
Z posiadania córki nie ma pożytku.
老百姓家还 有那
Zwykli ludzie muszą mieć synów. Ma Shumin jest obecnie zdrowym, szczęśliwym dwunastolatkiem, ale kiedy był jeszcze w łonie matki, miejscowi urzędnicy nakłaniali jego matkę do poddania się aborcji.
那好用闹，
W przeciwieństwie do innych ówczesnych Chinek, pani Liu uniknęła przymusowej aborcji, ale rodzina została ukarana. Zostali ukarani grzywną, tak zwaną rekompensatą społeczną, równą niemal czterokrotności ich rocznych dochodów.
完了，你那以后那就够呛，到时候养上那就没有细粮，然后 开始专门成了爸吃点肉，都一天 三顿，
Po nałożeniu kary było ciężko, nie mieliśmy ziarnistego ryżu do jedzenia. Musieliśmy jeść ryżową papkę, jedliśmy ją 3 razy dziennie. Na szczęście nie zagłodziliśmy się na śmierć.
吃肉就像 那样的这样维持生活不饿。
嗯，
Prawdę mówiąc, jesteśmy rodzicami osobistości.
我觉得一个小宝宝已经足够了。
Sądzę, że jedno dziecko wystarczy.
对我来说，我不想再要第二个。
Nie chcę mieć drugiego.
<laughs>
Chiny nigdy nie ominą okazji do robienia propagandy. Narodziny małego Zhang Aichi zostają uznane za dobro narodowe. Gdyby nie wprowadzono w życie polityki jednego dziecka, liczba ludności Chin osiągnęłaby 1 300 000 000 już 4 lata temu.
To jest para, której nigdy nie pokaże telewizja państwowa w Chinach. Ma Baochang i jego żona Liu Shuling mieszkają na rolniczej północy Chin. Dobrze wie...
来了，哎呀，大宝贝。
To nie jest zwykła rodzina. Kiedy Zhang Yichi się urodził, stał się symbolem chińskiej polityki jednego dziecka. Ten pekiński niemowlak oficjalnie został uznany za 1 300 000 000 obywatela Chin. To była wiadomość rangi państwowej. Władze zadekretowały, że tym niezwykłym obywatelem będzie pierwsze dziecko urodzone po północy w pekińskim szpitalu położniczym.
北京时间
Pekin, 6 stycznia 2005 roku. 1 300 000 000 obywatel Chin urodził się 2 minuty po północy.
诞生，大家祝贺。
Pogratulujmy. Wiedzą, co znaczy złamać chińskie przepisy ludnościowe.
这都是生一个生孩子 来那儿去，你不 那儿养那孩子，你都要你要不给钱，你都弄你
Kiedy ludzie mieli jedno dziecko i chcieli mieć drugie, to gdy nie mieli pieniędzy, rozwalano im dom.
都要拆房，房不拆那 不拆你房，你把 你那个木料啊，跟马车呀、牛啊都 啊你给你弄走，弄人给你的给你弄过来，你弄走，弄走。
Jeśli nie rozwalili domu, to zabierali drewno i furmankę. Jeśli nie dałeś im pieniędzy, sami to sprzedawali.
你要不拿钱，你要不给人钱，你都给你都处理了。
老大小时候那是，这是小时
这儿呢，
Pan Ma i pani Liu mają jednak dwoje dzieci, synów w wieku 27 i 12 lat.
候。
他老姑也找那个支付搁哪儿了？
Celowo zlekceważyli politykę ludnościową. Chcieli mieć drugie dziecko, aby pomagało w gospodarstwie i opiekowało się nimi na starość.
那好吧，养儿防老，也是 啊。
Syn będzie pomagał nam na starość, to prawda.
你那儿子防老。